Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 345 do 349, które zostaną wyemitowane w dniach od 26 do 30 stycznia w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 345 poniedziałek, 26 stycznia. Romantyczny dzień Zeynep i Halila w stadninie oraz podczas wspólnych atrakcji, który umacnia ich relacje, mimo niepokoju wywołanego obecnością tajemniczej fotografki. Równolegle Gozde i Songul knują intrygę, doprowadzając do fałszywego oskarżenia Zeynep o przemyt historycznych artefaktów. Wieczorem małżonkowie spotykają się w restauracji, gdzie zazdrość Zeynep ponownie budzi fotografka. W pokoju okazuje się, że była ona częścią niespodzianki przygotowanej przez Halila, dokumentującej ich dzień. Sielankę przerywa nagłe wtargnięcie policji, która po znalezieniu podrzuconego artefaktu aresztuje Zeynep, pozostawiając Halila w Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 346 wtorek, 27 stycznia.
Dzięki zdjęciom wykonanym przez fotografkę wychodzi na jaw, że Zeynep została wrobiona. Jeden z kadrów pokazuje mężczyznę podrzucającego artefakt do jej torebki. Zeynep zostaje oczyszczona z zarzutów i jeszcze tego samego wieczoru wraca do hotelu, gdzie razem z Halilem dochodzi do siebie po traumatycznych wydarzeniach, umacniając swoją więź. Tymczasem w oficynie Gozde wpada w furię po porażce planu i poprzysięga, że nigdy się nie podda. Po powrocie małżonków na farmę Arzu, przerażona groźbą zwolnienia, szuka pomocy u Gozde. Ta obiecuje ją chronić, ale zmusza do dalszej intrygi. Arzu ma wzbudzić litość Zeynep i odzyskać jej zaufanie, stając się kolejnym narzędziem w rękach Gozde. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 347 Środa, Zeynep i Halil wracają z podróży poślubnej. Arzu decyduje się przeprosić Zeynep i zrzucić całą winę na Songul. Halil zleca Hakanowi odnalezienie Kanan, Asu oraz człowieka odpowiedzialnego za podpalenie drzewa na Wichrowym Wzgórzu. Songul dowiaduje się, że sprawca podpalenia żyje i wpada w panikę. Gozde zapowiada nowy plan, który ma ostatecznie zniszczyć małżeństwo Zeynep i Halila. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 348 czwartek, 29 stycznia. Zeynep razem z Halilem odwiedzają groby swoich ojców. Eren ukrywa przed Selmą, że ma długi i musiał podjąć dodatkową pracę. Zeynep oskarża Songul o podpalenie drzewa na Wichrowym Wzgórzu. Ich konfrontacja kończy się wypadkiem. Songul trafia do szpitala w ciężkim stanie. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 349 piątek, 30 stycznia. Selma coraz bardziej podejrzewa Erena o zdradę, ale boi się rozmowy, którą on wciąż odkłada. Policja przesłuchuje Zeynep i Halila w sprawie wypadku Songul. Halil rozpoczyna poszukiwania sprawcy. Stan Songul stabilizuje się, choć lekarze nie wykluczają powikłań neurologicznych. Zeynep ma poczucie winy i namawia męża, by pozwolił Songul wrócić do rezydencji.